Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy kwestię wielkości mózgu i reakcji mózgu na naszą sieć społeczną i na wielkość naszej sieci społecznej. Część taką bardziej ewolucyjną już żeśmy mieli w zeszłym tygodniu. Teraz zajmiemy się przedstawieniem badań, które, które nie są związane z ewolucyjnym tworzeniem naszego mózgu społecznego, ale nad korelacją pomiędzy wielkością danej części mózgu i oddziaływaniem naszej danej części mózgu, które wpływają na nasz mózg społeczny. Oraz też dowiecie się troszeczkę pokrótce liźniemy tematu, jak jest skorelowana płeć z mózgiem społecznym, jakie są różnice pomiędzy oba, obiema płciami. Robin Dunbar przeprowadził badania na temat tego, czy wielkość naszego mózgu wyznacza rozmiar naszego osobistego kręgu, kręgu przyjaciół. No i jak wiemy, biologicznie, ewolucyjnie jest to możliwe i w obrębie tych cech możliwa jest ewolucja do nowych form gatunkowych. Natomiast z racji tego, że wcześniej nie było możliwości na żywym człowieku przeprowadzić badań, które mogłyby sprawdzić, jakie części mózgu oddziaływują, kiedy myślimy o przyjaciołach i jakie części mózgu tak naprawdę mm, związane są z pojęciem tak zwanego mózgu społecznego i tworzeniem sieci społecznych i mózgu społecznego, to obecnie już od około dwóch dekad są takie narzędzia, które mogą to przebadać dla osoby, która żyje. Ponieważ mamy do tego narzędzie takie jak pole magnetyczne, rezonansu magnetycznego i, te, i tomografii, które są szeroko stosowane w nowoczesnej diagnostyce medycznej. I przy użyciu silnych pól magnetycznych, które możemy wywnioskować śledzenie przemieszczania się atomów wodoru lub tlenu w mózgu, w wyniku czego powstaje bardzo dokładne odzwierciedlenie struktur mózgowych i tego, która część mózgu oddziałuje na dany bodziec, przede wszystkim na to, czy widzi kogoś ze swojej sieci społecznej, na przykład, albo myśli o swojej sieci społecznej. No i Robin Dunbar wraz z Penny Lewis około roku dwa tysiące szóstego poprosili grupę osób o sporządzenie listy swoich przyjaciół i członków rodziny, a następnie poddali te osoby badaniu tomografem komputerowym w celu pomiaru wielkości odpowiednich fragmentów ich mózgu.
No i najpierw poprosili o sporządzenie listy, czyli podanie jedynie liczby przyjaciół i członków rodziny, z którymi kontaktowali się w ostatnim miesiącu. Poprosili tych badanych. Nas, na, następnie sfotografowali każdemu mózg, co wiązało się z długo trwającymi badaniami, gdyż w tomografie komputerowym może być tylko jeden badany, a całe badanie trwa około godziny. I dzięki temu mieli sprawdzić, które części mózgu powiększają się wraz ze wzrostem liczby przyjaciół. No i Penny Lewis wzięła i, jed-, wzięła i zaproponowała jedną z metod podziału tego obrazu. Natomiast Joan Powell przeprowadziła bardzo pracochłonne analizy w celu oszacowania objętości kory przedczołowej i jej składników. I oba te sposoby, Penny Lewis i Joan Powell, spowodowały, że tak naprawdę dały ten sam wynik. Im więcej mamy przyjaciół, tym większe są części naszego mózgu odpowiadające za umiejętności społeczne. No bo części mózgu, które zwiększają się i są odpowiedzialne za umiejętności społeczne, to kora przedczołowa, cała mniej więcej przednia ćwiartka mózgu, płat skroniowy biegnący wzdłuż ucha oraz skrzyżowanie skroniowo-ciemieniowe, gdzie płat skroniowy styka się z płatem ciemieniowym tuż za uchem. Wszystkie te części mózgu były powiększone u osób, które wymieniły wielu przyjaciół, ale, najsilniejsza zależ-, ale najsilniejszą zależność stwierdzono dla obszarów kory przedczołowej. Czyli wiemy, że kora przedczołowa jest odpowiedzialna za tak zwany mózg społeczny. No i po tych badaniach pojawiły się, pojawiło się więcej badań, tak żeby sprawdzić, czy te badania Robin'a Dunbar'a były przeprowadzone prawidłowo, czy nie podają jakichś fałszów. I we wszystkich badaniach wykryto zależność między rozmiarem sieci społecznej w, jakich, w jakikolwiek sposób mierzonym, a objętością pewnych regionów mózgu. Niektóre badania podkreślały rolę ciała migdałowatego i układu limbicznego, inne kładły nacisk na płat czołowy i płat skroniowy, które są grupą jednostek mózgowych znaną jako sieć teorii umysłu lub bazową siecią neuronową. W każdym razie wszystkie te badania potem sprawdzające tak jakby potwierdziły odkrycie z pierwszego badania, czyli że liczba przyjaciół jest skorelowana z rozmiarem tych fragmentów mózgu, które uczestniczą w zarządzaniu światem społecznym.
Ale prowodyrem w przeprowadzeniu badań, które jednocześnie stały się obiektywne, była grupa koreańskich badaczy kierowana przez Seula Kwaka, która przebadała, przebadała całe koreańskie miasteczko liczące prawie sześćset dorosłych i stworzyła pełną sieć społeczną dla tej wspólnoty. Badacze pytali każdą osobę o to, od kogo otrzymuje emocjonalne wsparcie i na tej podstawie określili, kto był najczęściej wymieniany. I to badanie ma szczególną wartość i doniosłość, ponieważ pytano wszystkich innych, co o nas myślą. Pozwoliło to na określenie rzeczywistej liczby przyjaciół, tych, którzy wymienili nas jako przyjaciela, a nie tylko tego, ilu przyjaciół wydaje nam się, że mamy. Czyli tak naprawdę wpłynęło to na obiektywne przeprowadzenie tego badania. No i co ustalono? Ustalono, że liczba przyjaciół zależy od objętości kory oczodołowo-czołowej, kory grzbietowo-przyśrodkowej, kory przedczołowej oraz zakrętu językowego. Czyli tak naprawdę, czyli tak naprawdę wszystkich tych części mózgu, które są związane z zarządzaniem e, relacjami społecznymi. Kolejnym odkryciem, i to trochę dziwnym dla, mm, dla Robin'a Dunbar'a, było to, że w badaniach wykryto, że ciało migdałowate pojawiło się jako część mózgu, która oddziałuje na sieć społeczną, jest związana, ściśle skorelowana z wielkością naszej sieci społecznej. Przypomnienie z biologii. Ciało migdałowate stanowi część układu limbicznego i uczestniczy w przetwarzaniu lęku i innych sygnałów emocjonalnych pozwalających unikać niebezpieczne, niebezpiecznych sytuacji. No ale uwaga, uwaga, ma ono bezpośrednie połączenie z oczodołową, oczodołowo-czołową korą nową, która ewolucyjnie tak naprawdę nam, nam powstała dosyć niedawno. To jest jedna z, z najnowszych części mózgu. No i ta oczodołowo-czołowa kora nowa uczestniczy w interpretowaniu sygnałów emocjonalnych i wydaje się, że może hamować paniczne reakcje ciała migdałowatego, kiedy ocenia, że są one nieadekwatne. I takie funkcjonowania, taka symbioza ciała migdałowatego oraz oczodołowo-czołowej kory nowej jest bardzo dobra przede wszystkim w szczególności z kontaktami z obcymi ludźmi, które zawierają potencjalne ryzyko. Nie wiemy z góry, jak te osoby się zachowają.
A pierwszym odruchem zawsze będzie ucieczka. Natomiast kora oczodołowo-czołowa może neutralizować tę skłonność, gdy nie ma powodu uciekać, co może mieć szczególne znaczenie na przykład podczas zalotów czy dobierania się w pary. I to badanie też wykazało, że różne regiony mózgu współdziałają ze sobą, tworząc subtelny stan równowagi umożliwiający skuteczne funkcjonowanie w złożonych sytuacjach. Co za tym idzie, pokazało nam kolejne ewolucyjne piękno naszego mózgu. Kolejne badania też związane z mózgiem i jego działalnością oraz wielkością naszej sieci społecznej były przeprowadzone, prze, przeprowadzone przez Mary Ann Noonan z Uniwersytetu Oksfordzkiego. Ona natomiast przyjrzała się istocie białej w mózgu i wykazała, że również jej objętość jest skorelowana z rozmiarem kręgu przyjaciół. Gwoli przypomnienia odnośnie biologii, mózg składa się z dwóch podstawowych składników, istoty białej i istoty szarej. Istota szara to ciała komórek nerwowych i na niej spoczywa cała ciężka robota obliczeniowa wykonywana przez mózg, a istota biała to wypustki komórek nerwowych łączące ze sobą różne jednostki istoty szarej, które mogą się znajdować w różnych miejscach mózgu. Są one białe, ponieważ pokrywają je tłuszczowe osłonki, tak zwane otoczki mielinowe, a te otoczki mielinowe mają dwie funkcje. Po pierwsze, uniemożliwiają bezpośrednie stykanie się wypustek komórek nerwowych, które powodowałyby, że wiadomości trafiałyby w niewłaściwe miejsca. Po drugie, zwiększa szybkość przekazywania sygnałów elektrycznych przez wypustki komórek nerwowych, a zatem podnosi efektywność komunikacji między różnymi częściami mózgu. Mary Ann Noonan wykazała, że objętość istoty białej jest silnie skorelowana z rozmiarem sieci społecznej. No bo szybciej reagujemy i szybciej dostosowujemy się do sytuacji społecznej, jeśli mamy większą istotę białą. Bo nasz mózg po prostu lepiej pracuje. Ciekawa rzecz, proszę leworęczni, nie obraźcie się teraz, ale większość tych badań została przeprowadzona specjalnie na osobach praworęcznych, ponieważ no jest to standardowa praktyka w tego rodzaju badaniach, ponieważ w ten sposób unika się kompilacji wynikających z tego, że mózgi większości, większości, ale bynajmniej nie wszystkich osób leworęcznych są odwrócone w stosunku do mózgów osób praworęcznych.
No i w przypadku osób praworęcznych, jeśli chodzi o wielkość mózgu i, sie- i wielkość sieci społecznej, część mózgu, która okazała się najsilniej związana z liczbą przyjaciół w naszych doświadczeniach, położona jest z przodu mózgu. Region ten jest skojarzony z przeżywaniem i kontrolowaniem emocji, co nasuwa przypuszczenie, że przetwarzanie wiedzy o relacjach odbywa się w sposób półautomatyczny, czy raczej w sposób pozaświadomy. Natomiast Joan Powell przebadała badania dodatkowe obrazowe na osobach leworęcznych i otrzymane wyniki były właściwie takie same z wyjątkiem tego, że częścią płata czołowego najściślej związaną z liczbą przyjaciół u osób leworęcznych okazała się kora grzbietowo-czołowa, odsunięta nieco do tyłu w stosunku do kory oczodołowo-czołowej na powierzchni mózgu. Region ten jest zwykle kojarzony z racjonalnością i rozumowaniem. Wygląda zatem, że osoby praworęczne e, tworzą przyjaźni e, bardziej emocjonalnie, przyjaźnie bardziej emocjonalnie, natomiast osoby leworęczne bardziej racjonalnie. Dalsze badania na temat relacji, e, wielkość sieci społecznych i oddziaływanie naszego mózgu wykazały, że sposób przetwarzania przez mózg informacji społecznej może być bardzo złożony i zależeć od tego, jaki dokładnie występuje kontekst, kontekst społeczny. No i pierwszy, pierwsze takie badania przeprowadziła Sylwia Morelli z jej współpracownikami, e, która odwzorowała sieć społeczną studentów zamieszkujących dwa akademiki. E, Najpierw poprosili stu-, tych studentów o wytypowanie najbardziej pożądanych społecznie osób jako źródł-, źródła przyjaźni, empatii i wsparcia, co pozwoliło na identyfikację kluczowych węzłów, to znaczy szczególnie popular-, popularnych osób w tych sieciach. Następnie przeprowadzono badania, czyli przeskanowano mózgi części studentów podczas oglądania zdjęć pozostałych osób i stwierdzono przyrost aktywności w regionach mózgu, o których wiadomo, że uczestniczą w mentalizacji, a także w regionach skojarzonych z przetwarzaniem wartości. I gdy studenci oglądali te zdjęcia tych kluczowych węzłów, przy, przyrost aktywności występował bez względu na osobistą relację podanego z tą osobą. E, Czyli generalnie, jeśli widzimy kogoś z naszej sieci społecznej, e, Niezależnie od tego, czy uważamy go za najbliższego przyjaciela, czy najlepszego znajomego, to w tym momencie część naszego mózgu odpowiedzialna za mentalizację oraz przetwarzanie wartości oddziałuje. Tak częściowo podsumowująco tą część, to na pewno nasz mózg się do jakiegoś poziomu rozwija, do jakiegoś wieku rozwija. Potem już są to naleciałości kosmetyczne, modyfikacje kosmetyczne związane z tym mózgiem społecznym. I jest to najzupełniej możliwe, że kora przedczołowa i inne społeczne obszary mózgu rosną w miarę używania, choć proces ten prawdopodobnie właści-, właściwie ustaje po dwudziestym piątym roku życia. Co za tym idzie, późniejsze zmiany mogą być tylko kosmetyczne. Wydaje mi się, że jeśli mogą być to kosmetyczne, to wymagają od nas dużo większej pracy nad sobą wtedy. Kolejną kontrowersyjną rzeczą, którą w tym odcinku tylko tak połowicznie, można to mówić kolokwialnie, liźniemy, to jest płeć, płeć i mózg społeczny. Jedną z rzeczy, które zwróciły uwagę Robina Dunbara w różnych badaniach sieci społecznych, jest to, że kobiety zawsze miały nieco więcej przyjaciół niż mężczyźni. Robin Dunbar myśli, że to może być ściśle skorelowane z różnicą w budowie naszych mózgów, kobiet i mężczyzn, ponieważ od dawna wiadomo, że obie płcie różnią się nie tylko ogólną objętością mózgu, że mężczyźni mają większe ciało, to i mają większe mózgi, ale także wielkością niektórych regionów mózgu. Kobiety na ogół mają więcej istoty białej i kory przedczołowej, czyli tego, co wcześniej mówiłam, co jest odpowiedzialna za relacje społeczne. Stąd my może więcej gadamy, ale też przede wszystkim mamy więcej przyjaciół. Kolejnymi badaniami, które wykazały, że, że płeć wpływa na wielkość sieci społecznych i na mózg społeczny, są badania, które przeprowadził Danilo Bzdok i jego zespół, którzy analizowali dane pochodzące z brytyjskiej bazy danych U K Biobank. I co szczególne w tych badaniach interesujące była, interesująca była baza danych zawierająca e, ogromną liczbę, bo dziesięć tysięcy zeskanowanych mózgów skojarzonych z pomiarami fizjologicznymi, psychologicznymi i socjologicznymi.
I to dało Danielowi i jego grupie wgląd w korelację między objętością różnych części mózgu i cechami społecznymi jednostek u obu płci. Szczególnie wyraźne różnice między płciami występowały w korelacji między układem limbicznym, ciałem migdałowatym i częściami kory przedczołowej, a częścią i intensywnością kontaktów społecznych. E, dlatego też stwierdzono, że kobiety mieszkające z większą liczbą domowników miały większe ciało migdałowate niż kobiety mieszkające z mniejszą liczbą domowników. No proste, bo musiały tworzyć sieci społeczne e, większe, podczas gdy u mężczyzn nie wykryto takiej zależności. No proste, no bo y, kobiety mają y, większe istoty białe y, i y, większe istoty białe. Za to mężczyźni mieszkający z większą liczbą domowników mieli większą korę oczodołowo-czołową. No tak, no bo u mężczyzn to jest związane z tym, z, no to, to też jest z przodu. Podczas gdy kobiety nie przejawiały dającej się stwierdzić regularności. Czyli u kobiet nie działa w mózgu społecznym kora oczodołowo-czołowa, mówiąc tak prosto, bardziej odpowiada za to ciało migdałowate. Ale uwaga, odwrotne zjawisko zaobserwowano u tych jednostek, które miały relacje o dużej emocjonalnej bliskości. Kobiety deklarujące większe zadowolenie ze swoich relacji i twierdzące, że mają więcej okazji do zwierzania się innym osobom, wykazywały większą objętość tych dwóch regionów mózgu niż pozostałe kobiety. Czyli tutaj jest również ważny wpływ emocjonalności. Natomiast różnice między w mózgu i w tworzeniu sieci społecznych pomiędzy płciami będą na pewno na naszym kanale, ponieważ dałam sobie wyzwanie przerobienia całej książki Robin'a Dunbar'a. Natomiast w przyszłym tygodniu zajmiemy się bliższymi i dalszymi przyjaciółmi, czyli tak naprawdę kto jest bliskim przyjacielem, a kto tylko znajomym w naszych sieciach społecznych.